Przestrzeń kosmiczna to coś, co od wieków inspirowało ludzkość. Od zawsze patrzyliśmy jakoś tak wyżej. A od niedawna mieliśmy nawet szansę próbować rzeczywiście poszerzać horyzonty człowieka poza Ziemię, rozpoczynając eksplorację szeroko pojętego kosmosu. To szereg trudnych wyzwań, które zwieńczone zostały licznymi osiągnięciami pokroju wyniesienia pierwszej satelity, pierwszego człowieka, a nawet psa na orbitę. Czy też w końcu dostania się na Księżyc. To kosztowna droga. Dlatego prawdopodobnie od ostatnich kilkunastu lat w tej branży było dość cicho. Chociaż jak mogliśmy zauważyć, po ostatnim wyniesieniu na orbitę ludzi pierwszy raz przez prywatną rakietę SpaceX, chęć eksploracji kosmosu wcale się nie skończyła. W dodatku wszystko wskazuje na to, że wszystko staje się coraz bardziej opłacalne, a technologia wciąż się koniec końców rozwija. Jednak nie zapominajmy, o czym tak właściwie mówimy. To budowa rakiet i pojazdów kosmicznych. Budowa habitatów w warunkach, do których człowiek nie był, nie jest i nigdy nie będzie naturalnie przystosowany. To duży nakład pracy, nauki, precyzji i lata, dekady przygotowań. To po prostu niesamowicie trudne wynieść rakietę w powietrze, co dopiero na orbitę, bądź dalej, a już w ogóle zrobić to bezpiecznie dla zdrowia ludzi na pokładzie. Dlatego też prawdopodobnie w historii spotkaliśmy się z wieloma przypadkami wypadków przy starcie czy też w kosmosie, szczególnie przy wyścigu kosmicznym, gdzie technologia i tempo dyktowało wyjątkowo trudne warunki dla udanych lotów. I o tym, i o wielu innych pokrewnych sprawach opowiem Wam właśnie w tym odcinku. Opowiem o strasznych tragediach kosmicznych. Zapraszam do oglądania. Pierwszą katastrofą, o której opowiem, będzie ta radziecka z 1967. Warto nakreślić rys historyczny. Trwa właśnie wyścig kosmiczny. USA póki co zostaje co najmniej w tyle. Napięcie jest jednak ogromne. Właśnie dopiero kilka miesięcy wcześniej, podczas pożaru w kokpicie przed startem zginęła cała załoga przełomowej dla Amerykanów misji rozpoczynającej program Apollo, Apollo 1. Związek Radziecki, widząc, że ma znaczącą, ale wcale nie wieczną przewagę, mimo licznych wykazanych wad konstrukcyjnych swoich rakiet, postanawia, bagatelizując zagrożenie, a licząc na umiejętności astronautów, zacząć loty załogowe w ramach programu Sojuz. W końcu, jako że USA wcześniej poniosło bądź co bądź porażkę w incydencie Apollo 1, tuż przed ich startem, Związek Radziecki mógłby udowodnić elitarność swojej technologii i rozwoju, pokazując, że umieją i mogą bez problemu przygotowywać się do misji na Księżyc. Na początku więc udało się wystartować rakietę. 23 kwietnia 1967 roku wystartował bez zbędnych problemów statek Sojuz 7K OK.
Z kosmonautą Władimirem Komarowem na pokładzie. Po osiągnięciu zaplanowanej orbity okazało się, że jedna z baterii paneli słonecznych zahaczyła się o jeden z elementów modułu kosmicznego i nie rozwinęła się prawidłowo, czyniąc ją całkiem bezużyteczną. Panel był odpowiedzialny za zasilanie regulacji temperatury w kapsule. Wobec tego aparatura Sojuza nie mogła otrzymywać pełnej mocy potrzebnej do działania, ale to nie koniec problemów. W związku z brakiem kontroli temperatury w wielu miejscach statku skraplała się para wodna, co nie służyło dobrze dla maszynerii orientacji kapsuły, więc owy pojazd nie mógł ustawić się w sposób zapewniający odpowiednie pokrycie światłem słonecznym, a tym samym energią innych paneli słonecznych, więc jeszcze bardziej brakowało energii. Niektóre elementy zaczęły się przegrzewać w związku z wariowaniem systemu kontroli temperatury i braku wystarczającej energii na chłodzenie. Następnie zepsuł się wysokościomierz. Komarow próbował kręcić kapsułą, by siła odśrodkowa jakoś odblokowała panel słoneczny, jednak bez większych efektów. To również nie koniec problemów, gdyż w związku z próbą ratowania zablokowanego panelu słonecznego po którymś okrążeniu Ziemi zablokowany został system stabilizacji i pojazd zaczął koziołkować. Kosmonauta więc przeszedł na sterowanie ręczne, co zastopowało lekko koziołkowanie, lecz kapsuła wciąż wirowała. Władimir próbował włączyć silniki, by uregulować ustawienie pojazdu, jednak pech wciąż dawał się we znaki i inżynierzy projektujący rakietę umieścili silniki zbyt blisko czujników nawigacyjnych śledzących położenie gwiazd odniesienia i czuła optyka przestała odróżniać gwiazdy od innych losowych źródeł światła. W związku z tym kosmonauta musiał ręcznie znaleźć jakiś inny, jaśniejszy punkt odniesienia dla swojej aparatury, więc wybrał Księżyc. Komarow następnie przez dłuższy czas tracił łączność z Ziemią. Nie mógł też spać w czasie przeznaczonym na sen, gdyż wciąż walczył o jakieś sensowne warunki do wykonania swojej misji, czy też w końcu o swoje życie. Przy 13. okrążeniu Ziemi poinformował stację, że miał problemy z rotacją, lecz wszystko zostało rozwiązane. Jednak przy następnym okrążeniu Ziemi znacznemu pogorszeniu uległa łączność z kontrolerami w związku z awarią systemu stabilizacji. W tym właśnie czasie na kosmodromie stała już następna rakieta misji Sojuz 2, rozpoczęło się tam tankowanie paliwa. Sojuz 2 miał pomóc w misji Sojuzowi 1 w ramach odgórnych założeń, jednak w związku z problemami, a tym samym opóźnianiem się wykonania podstawowych zadań przez pierwszego Sojuza, astronauta poprosił Ziemię o odłożenie startu drugiego Sojuza o co najmniej dobę. Start ten został przełożony, jednak nie zupełnie z uwagi na misję, tylko na fakt, że nad wyrzutnią rakiet rozpętała się burza. Tymczasem w kapsule kompletnie przestała działać klimatyzacja. W trakcie 16. okrążenia Ziemi kosmonauta stracił zupełnie panowanie nad statkiem, lecz ponownie udało mu się je odzyskać. Centrum dowodzenia uznało, że misję jednak mimo wszystko trzeba zakończyć przy najbliższym okrążeniu planety. Ze względu na dodatkowe trudności ze stabilizacją, zapłon silników do ponownego wejścia w atmosferę nastąpił nie przy 17, lecz przy 18 okrążeniu Ziemi. Tutaj zaczyna się kolejna seria problemów, gdyż kształt kapsuły Sojuza, jego specyficzne spłaszczenie wymagało dokładniejszej precyzji od kosmonauty przy ustawianiu się do wejścia w atmosferę. Problemy z aparaturą towarzyszące Władimirowi od początku sprawiły, że nie udało się wykorzystanie automatycznych urządzeń, więc Komarow musiał podjąć próbę przy następnym okrążeniu, tym razem ręcznie na podstawie pozycji Księżyca ustawiać swój pojazd. Ta próba była bardziej efektowna i wszystko było już na drodze do sukcesywnego lądowania na spadochronie, lecz w międzyczasie zepsuł się czujnik ciśnienia atmosferycznego, co zapobiegło otwarciu się spadochronu głównego na odpowiedniej wysokości. Właściwie to nie otworzył się on w ogóle. Rozwinął się natomiast na szczęście chociaż spadochron hamujący. Komarow próbował uruchomić spadochron zapasowy, lecz właśnie przez spadochron hamujący nie było to możliwe. Kosmonauta wiedział, że sytuacja jest patowa. Stacje nasłuchowe w Turcji przechwyciły krzyki jego rozpaczy i złości, gdy zmierzał ku pewnej śmierci. Kapsuła podczas lądowania została doszczętnie zmiażdżona, a Władimir Komarow zmarł. Na szczęście ta porażka w Związku Radzieckim i śmierć Władimira uratowała najprawdopodobniej życie astronautów w drugim Sojuzie, który ostatecznie nie poleciał w takiej samej formie, w jakiej miał polecieć, gdyż wykazano w nim identyczne błędy konstrukcyjne i wady inżynieryjne. Oto materiał z ostatnich chwil życia pechowego kosmonauty, którego skazano na powolne i bolesne umieranie bez nadziei na przeżycie, co jak zrozumiałem skontrastowano z oficjalnym przekazem jego ostatecznych słów. Oficjalnym stanowiskiem ZSRR była wyłącznie awaria spadochronów. Przerażające i niezmiernie smutne. Następną katastrofą, o której wam opowiem, będzie katastrofa promu kosmicznego Challenger 28 stycznia 1986 roku. Generalnie był to całkiem przełomowy wypadek, ale o tym za chwilę. W jaki sposób działają, a raczej działały tak właściwie wahadłowce kosmiczne? No więc dla tych, co nie wiedzą bądź się nie domyślają, wahadłowiec kosmiczny był jedną z pierwszych prób redukcji kosztów w podróży kosmicznej poprzez wykorzystywanie poszczególnych elementów wiele razy, w odróżnieniu od klasycznych wtedy rakiet, które nie miały takiej możliwości. Każdy z elementów wahadłowca dało się wykorzystać ponownie. Najpierw specjalny zestaw ze zbiornikiem zewnętrznym i dwoma pomocniczymi rakietami wynosiło główną, załogową część na odpowiednią wysokość, a potem dwie zewnętrzne rakiety odłączały się, a jednostka z załogą korzystała ze swoich silników i paliwa ze zbiornika zewnętrznego. Następnie i ten zbiornik zewnętrzny miał się odłączyć, a wahadłowiec z paliwem na pokładzie mógł wykonać swoją misję. Powrót odbywał się natomiast na pasie do lądowania w sposób podobny do samolotów, więc wahadłowiec wznosił się jak rakieta, a lądował jak samolot. To tak w ogromnym skrócie, astroświry, wszyscy zafascynowani kosmosem, którzy się na tym znają lepiej niż ja, ludzie pracujący w NASA, to jest ogromny skrót, ja nie jestem ekspertem, ja tylko tłumaczę przerażające historie. Jak w miarę jesteście świadomi, jak wygląda idealny plan i przykładowa forma lotu takiego systemu transportu kosmicznego, oto jeden z lotów, które nie do końca się udały.
We have main engine start. 4, 3, 2, 1, and liftoff. Liftoff of the 25th Space Shuttle mission, and it has cleared the tower.
Roger roll, Challenger. Good roll program confirmed. Challenger now heading downrange.
Engines throttling up, three engines now at 104%.
Challenger, go at throttle up.
1 minute 15 seconds. Velocity 2,900 feet per second. Altitude 9 nautical miles. Downrange distance 7 nautical miles.
No i co tutaj poszło nie tak, że tuż po starcie wahadłowiec od razu się rozpadł, a cała siedmioosobowa załoga zginęła? Rozważano wiele czynników. Wykazano potem również dużą ilość nieprawidłowości w przeprowadzeniu startu. Przede wszystkim problemy widziano w warunkach przed startem. Przez przymrozki w dzień przed i tak przekładanym kilka razy startem, uszczelki na rakietach dodatkowych RSB straciły swoje właściwości i zniszczyły się tuż po starcie w związku z za niską temperaturą, gdyż nie spełniały w tej temperaturze potrzebnych właściwości. Ostrzegał zresztą przed tym swoje kierownictwo firmy podwykonawczej dla NASA Morton Thiokol, inżynier specjalizujący się w tych dodatkowych rakietach stanowiących kluczowy element w systemach wahadłowców, Roger Boisjoly, mam nadzieję, że powiedziałem dobrze. Mówił on kilka dni przed tym incydentem, że jeśli uszczelka będzie miała przy starcie temperaturę niższą niż 11,7 stopni Celsjusza, to nie ma żadnej gwarancji, że spełni ona dobrze swoją funkcję. I w taki oto sposób okazało się, że to właśnie jedna z tych uszczelek nie spełniła dobrze swojego zadania, tworząc reakcję łańcuchową, reakcję domina, która doprowadziła do tej przerażającej katastrofy. W pierwszej sekundzie lotu pękła, doprowadzając do rozszerzania się ognia tam, gdzie konstrukcyjnie nigdy nie powinno go być. W taki oto sposób ogień uszkodził znacznie nie tylko dodatkową rakietę, jednak też zewnętrzny zbiornik paliwa. W kilka sekund ogień wypalił dziurę w owym zbiorniku, co doprowadziło do nieuniknionej już wtedy katastrofy. Odrywało się też dolne mocowanie rakiety wspomagającej. Wszystko to wywołało dezintegrację, destabilizację zespołu wahadłowca w wyniku m.in. sił oporu aerodynamicznego, natychmiast potem zniszczeniu uległ zbiornik zewnętrzny, co rozerwało wahadłowiec i zabiło załogę. Co ciekawe, ostatnie dźwięki nagrane przez pokładowy rejestrator około pół sekundy po komendzie przyspieszenia wydanego przez centralę To nieartykułowany odgłos, jęknięcie z bólu czy też dźwięk zawodu wydany prawdopodobnie przez pilota Michaela Smitha. Mogła to być też jego reakcja na zmianę wskaźników przedstawiających pracę głównych silników lub spadającego drastycznie ciśnienia w zbiorniku wodoru w zewnętrznym zbiorniku. A katastrofa ta jest kluczowa, gdyż po tym incydencie NASA dość radykalnie zmieniło traktowanie programu wahadłowców. Od słusznej zresztą wtedy nagonki medialnej na tę organizację, NASA nie używała już wahadłowców tak pochopnie i znacznie większą uwagę przywiązywała do bezpieczeństwa. Tak mocno, że wahadłowce od wtedy stawały się coraz bardziej pojazdem nie tyle co do lekkiego przeglądu i kilku poprawek po wykonaniu misji, ale koszty rosły diametralnie, gdyż po każdym locie wahadłowca na pojeździe i jego komponentach wykonywano jeszcze bardziej dogłębny, wręcz generalny remont. Wahadłowiec w latach swojej świetności zapowiadany nawet przez astronautów w programie Apollo, gdy owi byli na Księżycu, miał uczynić kosmos bardziej opłacalnym i łatwiejszym. Ale stało się trochę odwrotnie. Z dekady na dekadę wahadłowce stawały się coraz bardziej skomplikowane i coraz trudniejsze do utrzymania. NASA nie chciała inwestować w żadną innowację, więc niektóre komponenty używała aż do momentu, gdy nie były dostępne na rynku, a dopiero potem szukała zamienników. Wahadłowce okazały się zdecydowanie za drogie, a co gorsza dość niebezpieczne, biorąc pod uwagę jeszcze drugą katastrofę w programie tych pojazdów, katastrofę promu Columbia. Dajcie znać, czy chcielibyście część drugą tego filmu, gdyż wtedy opowiedziałbym o tej drugiej katastrofie promu kosmicznego i podał trochę więcej przykładów. Ostatnim przypadkiem, a dokładniej może nie katastrofą kosmiczną, jest ciekawostka, że według dwóch braci amatorskich radiooperatorów z Włoch, Związek Radziecki wielokrotnie przyczyniał się do zatajania nie tylko przyczyn katastrof kosmicznych, jednak i tragedii samych w sobie. Rozstawili oni eksperymentalną stację radiową w Turynie w późnych latach 50. i hobbystycznie nasłuchiwali różnych pionierskich wtedy satelit. Słyszeli Sputnika, słyszeli również pierwszą satelitę USA. Później jednak mieli usłyszeć trochę straszniejsze rzeczy. Kilkanaście przypadków różnych sygnałów SOS, aż po kosmonautów błagających o pomoc. Dodatkowo odkryto wiele błędów językowych i zanik profesjonalnego nazewnictwa z przechwyconych transmisji, co podważało również poziom i stan zaplecza kadrowego radzieckich pilotów i astronautów. Co jednak rozumieć można jako to, że bracia chcieli zrobić tylko sensację i fałszowali te nagrania łamanym rosyjskim. Oto dla przykładu jedno z nagrań, które uchwycili ci bracia, które przypuszcza się jako rzeczywiście pierwszą kobietę w kosmosie, która krzyczy w rozpaczy, że jest jej bardzo gorąco, że widzi ogień i woła tym samym o pomoc. Czy to prawda, czy też nie, to niesamowicie przerażające krzyczeć tak do eteru w przestrzeni kosmicznej, gdzie praktycznie nikt cię nie słyszy, nikt cię też nie widzi, tylko ty i wiele kilometrów praktycznie nic.
Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się koniec końców spodobał. Mam nadzieję, że był dla Was ciekawy. Wiem, że to jest taka lekka odskocznia od tego, co jest normalnie, bo to są takie ciekawostki przerażające, ale jednak, no, kosmos, jakaś astronomia, to wiem, że nie wszystkich to jakby kręci, mówiąc kolokwialnie, ale to w związku z tym, że zainspirowałem się, powróciłem do takiej mini mojej pasji z dzieciństwa wczesnego i w związku z tym, że ostatnio wyleciała ta rakieta SpaceX, postanowiłem zebrać coś takiego, bo jakąś taką inspirację dostałem, więc stwierdziłem, że czemu nie, napiszę sobie o tym, na co mam ochotę. Mam nadzieję, że to Was też trochę interesowało i Wam się podobało. Mam małą prośbę, <laughs> bo mikrofon mi się psuje i jakbyście chcieli mi się dołożyć, pomóc, to możecie wesprzeć mnie na Patronite i na pewno, na pewno nie zmarnuje się na byle co, bo muszę sobie kupić nowy mikrofon. Wiem, że teraz pewnie po mnie nie słychać, ale on naprawdę świruje, wariuje, ja nie wiem, na live'ie mogliście usłyszeć, co się działo. Trzeba tam dużo z tym robić, zresztą on ma coraz większe szumy i już też ma swoje lata i to jest strasznie problematyczne, więc staram się pracować nad tym, żeby jakość audio była jak najlepsza, ale nie ukrywam, że to też są koszty, więc jeśli bylibyście skorzy w stanie i chętni, to możecie wesprzeć mnie na Patronite. Jeśli nie, to jak chcecie, możecie udostępnić ten film, <laughs> bardzo byłbym wdzięczny. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, cokolwiek. I mam nadzieję, że cóż no, będę mógł dalej robić te filmy, bo póki co całkiem śmiesznie mi idzie. Dziękuję patronom, którzy już teraz mnie wspierają i cóż no, dziękuję bardzo.